Tej książki już prawie nie ma, także proszę jak najszybciej sobie wykupić. I to nie jest tak, jak ci się reklamują różni sprzedawcy i za każdym razem jak coś reklamują, to mówią, że już, że mówią, że już prawie wykupione i, i musisz jak najszybciej kupić. I nie, no naprawdę już tego prawie nie ma. Zostało nam dwadzieścia trzydzieści egzemplarzy, także Piekło. Moja pierwsza książka napisana. <laughs> E, chwała Bogu. Później mamy z takich malutkich książeczek <clears throat> książka o zbawieniu. Super sprawa. E, każdy się dowie, jak być zbawionym i o czym nie mówią w kościołach na temat zbawienia, a co jest w Słowie Bożym. Także dlatego napisałam, bo mogłabym napisać Nowe Narodzenie, ale to jest o zbawieniu i o tym, o czym nie mówią w kościołach. <clears throat> Kupić tą książkę i można nią fajnie ewangelizować, rozdawać i chwała Bogu. Tak jak ostatnio głosiłam i mówiłam, że ja wierzę, że ludzie będą słuchać tego słowa, mówiąc, mówiłam o napełnieniu Duchem Świętym. Ludzie będą słuchać tego słowa i ja wierzę, że nawet słuchając tego słowa ludzie będą napełniani Duchem Świętym. I pisze do mnie człowiek, że, że on się właśnie zaczął modlić. Zaczął się modlić językami. Amen. Nikt się o niego nie modlił. Ale przez to, że słuchał słowa. Chwała Bogu. Także to jest fajne świadectwo i wierzę, że nie tylko on, ale jeszcze inni będą, będą zbawieni, kiedy będą słuchać słowa. <clears throat> Że mamy taki dobry czas, że um, um, ludzie zaczynają być zbawieni. Zbawieni. Przycho- przychodzą do nas, przyjeżdżają. Mieliśmy na święta małżeństwo. siedemset kilometrów przyjechali. Halleluja. I zostali napełnieni Duchem Świętym i inne dobre błogosławieństwa, którzy zostali zbawieni dzięki, dzięki tej służbie, dzięki naszej służbie. Halleluja. Także i mamy też inne osoby, które też są zbawione. Także e, chwała Bogu za to. Chwała Bogu za to, że słowo jest zasiewane i, i, i ludzie są zbawiani. E, Biblia jest dla każdego. Jak już ktoś jest zbawiony, no to Biblia jest dla każdego. Albo, e, ale to też można mieć. Można mieć i książkę i też się zapisać do nas do szkoły biblijnej. dwadzieścia jeden tygodni, pół roku trzeba mieć tak trochę więcej czasu, żeby móc Biblię sobie przeczytać w tym czasie, nauczyć się wersetów na pamięć, przesłuchać każdego tygodnia jednego wykładu, no i zasłużyć na piękny dyplom, który każdy dostanie, jak skończy szkołę biblijną i będziesz miał fundament położony w życiu. Um, już będziesz mógł być liderem prawie, czy mogła być liderem. <laughs> Nie, ale to jest ważne, naprawdę. To jest ważny fundament, żeby położyć sobie fundament, bo ludzie mówią głupie rzeczy, robią głupie rzeczy, bo myślą na przykład, że Bóg przynosi choroby do, do życia ich dzieci, albo do nich, i, albo że Bóg jest taki czy owaki. Po prostu nie wiedzą, jaki Bóg jest, nie znają słowa. I to jest ta książka, można się zorientować, a najlepiej jeszcze zrobić szkołę biblijną. No i Holokaust, prorocze spojrzenie, <clears throat> dużo historii, dużo proroczego wejrzenia. Słowo Boże mówi, Że nic na ziemi się nie dzieje, jeśli się już kiedyś nie wydarzyło, nie, nie ma nic nowego pod słońcem, cokolwiek się będzie działo, to już kiedyś było. E, także warto znać historię Rzeczypospolitej, bo dzieją się rzeczy i, i czasami, czasami dzisiaj słucham wypowiedzi jakichś polityków, którzy mówią o czymś tam, mówię, a ja już o tym mówiłam piętnaście albo dwadzieścia lat temu, tylko że wtedy nikt tego nie słuchał i ludziom się wydawało, że to jest bajka. E, dlatego, że my znając Słowo i znając Boga i przebywając w Jego obecności, po prostu widzimy rzeczy szybciej niż ludzie, którzy tego nie robią, chwała Bogu. Więc Bóg pokazuje nam te rzeczy i Bóg nie czyni nic na ziemi, dopóki nie pokazuje swoje rzeczy, swoim, nie objawia swoich rzeczy swoim posługom prorokom. Bóg nic nie czyni na, na ziemi, jeśli to nie jest zapisane w Słowie. Amen. Nie ma, Bóg nie ma żadnych takich tajemnic. Tak jak niektórzy mówią, że Kościół jest tajemnicą, a, a, a Jeszua o tym nie mówił, ani prorocy o tym nie mówili. To nie jest żadna tajemnica, bo po prostu tego nie ma w Biblii. Tylko jest w tłumaczeniach i wy, wy, wymyślonych rzeczach z czwartego wieku. Także cokolwiek się dzieje, to Bóg już o tym powiedział i musisz mieć dwóch, trzech świadków, żeby móc to ustanowić. W tym roku był taki problem, był w tym, w tym roku był taki problem z nowym księżycem, prawda? <laughs> W Izraelu. Bo szczególnie no, nów księżyca jest ważny każdego miesiąca, ale szczególnie jest ważny pierwszego miesiąca i szczególnie jest ważny siódmego miesiąca, bo to są miesiące świąteczne. Więc kiedy jest nów księżyca, to określa nam datę, kiedy są święta. <laughs> I nów, nów miał być bardzo dobrze widoczny w Izraelu, ale ludzie patrzyli i nie mogli go dostrzec. Prawda? W końcu gdzieś tam nie ma żadnych wiadomości, nie ma żadnych informacji i w końcu gdzieś tam okazało się, że ktoś tam jeden ponoć, jakiś wiarygodny człowiek gdzieś tam widział ten nów. No i teraz jest pytanie. Niektórzy mówią, no, on jest wiarygodny, on na pewno widział, na pewno był nów. Ale Słowo Boże mówi, że, um, że musisz mieć dwóch, trzech świadków, żeby coś potwierdzić. Nawet jeśli ta osoba widziała nów, to jest tylko jedna osoba, która widziała nów. Tak? Więc czy rację mają ci, którzy mówią, a ona jest, ta osoba jest wiarygodna i na pewno był nów i być może nawet matematycznie powinien być nów, czy nie powinniśmy uznać tej daty? Otóż nie powinniśmy uznać tej daty, bo Słowo Boże mówi, że do wszystkiego musi być dwóch, trzech świadków. Na przykład Słowo Boże mówi, że nie można, e, nie można skazać na śmierć osoby, jeśli jest tylko jeden świadek. A ktoś powie, no ale ta osoba jest bardzo uczciwa, wiarygodna i na pewno mówi prawdę. To nic. To nic. Po prostu Słowo Boże mówi, że do pewnych rzeczy musi być dwóch, trzech świadków, najlepiej, którzy się nie znają i najlepiej, którzy są wiarygodni, którzy to samo potwierdzają, że to samo widzieli. I dopiero wtedy rzecz jest ustanowiona. Nie można ustanawiać rzeczy i wiele doktryn w różnych kościołach jest ustanowionych, bo gdzieś tam ktoś w Kobiety w Koryncie gdzieś tam mogły albo, albo musiały nakładać chustki. I coś, już ktoś wymyśla całą doktrynę na ten temat. Bo gdzieś tam coś jednego się wydarzyło, co dotyczyło tego zgromadzenia, bo tam był określony problem. Więc nie ma, nie ustanawia się doktryn ani praw na zeznaniu jednego świadectwa. Musi być dwóch albo trzech. Bóg to potwierdzi i jeszcze do tego w jednym słowach jednego przymierza i w drugiego przymierza. Więc nawet jeśli był nów i nawet jeśli być może była to pełnia, Słowo Boże nigdy nie, nie mówi nam, że święto muszą być w pełni księżyca. Zazwyczaj tak jest, że te święta są w pełni, akurat wtedy, kiedy jest największa pełnia, bo pełnia księżyca to też czasami jest dwa, trzy dni, prawda, jest pełnia. <clears throat> Ale Słowo nigdzie, nigdy nam nie mówi, że, musi, że ma być pełnia księżyca. Natomiast Słowo nam mówi, że musi być dwie, trzy osoby w Izraelu, które zobaczą nów. I dlatego Bóg zachowuje swoją, um, swój autorytet, że On jest Bogiem. Dlaczego? Dlatego, że gdziekolwiek ludzie obserwują nów, to Bóg może przynieść chmurki, bo Bóg chce akurat, żeby zacząć święto jutro. I wszędzie przyjdzie chmurka, jak ktoś widział nów księżyca, to on wie, że czasami nów to jest, wiesz, godzina, półtorej i nie ma tego now już później. No trzeba naprawdę, w tym momencie nie musi być żadnych chmurek, niczego, żeby ten nów móc zobaczyć. No. I, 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 i tak Bóg sprawuje swoją władzę, On wciąż jest Bogiem. Zauważyliście z deszczem, prawda? Że ludzie już tyle rzeczy na ziemi wymyślili, ale wciąż nie potrafią spuścić deszczu na ziemię w odpowiedniej porze.